Witajcie kochani, zapraszam Was na kartę dnia w czwartek. Zobaczmy, jak się będą dla nas układać energie w dzisiejszym dniu. Na co zwrócić uwagę, na co uważać, w co iść. To też jest ważne. Iść w świat. A dzisiaj będziemy mieć takie ciągoty do tego, żeby podróżować. Nie tylko mam tutaj na myśli wyjazdy, chociaż dla niektórych na pewno w ten sposób będzie rezonowała ta karta, ale nawet planowanie wyjazdów, podróże palcem na mapie, oglądanie też takich filmów przyrodniczych czy takich podróżniczych, czytanie blogów. Także tutaj dzisiaj będziemy otwarci na świat. Dla niektórych to mogą być również kontakty z zagranicą, pisanie maili albo te, telefony z kimś z zagranicą, rozmowy, kontakt. Także bardzo fajnie. Zobaczmy, w jakiej atmosferze. No pięknie. Przede wszystkim para mi się tutaj pokazała, czyli mm, dzisiaj jest też dobry dzień na to, żeby, żeby się zbliżyć do kogoś. Jeżeli tutaj są związki takie na odległość, takie, gdzie ktoś jest z daleka, ta jedna strona jest z daleka, to jest dobry dzień właśnie na to, żeby na przykład planować odwiedziny. Dlatego, że tutaj mi się właśnie ta para król i królowa kielichów, kielichy, miłość, także tutaj bardzo dobry czas na to. I dobry czas na naukę. Dzisiaj to będzie się opłacało. Wcześniej wspominałam o blogach, wcześniej wspominałam o kontaktach. Może ktoś zastanawia się, czy rozpocząć jakiś kurs językowy. Tak, dzisiaj to jest dobry moment na to, żeby się tym zainteresować, zadzwonić do, do sekretariatu, zapytać się o warunki. Popatrzcie, tutaj nawet się pokazał as monet, czyli, czyli to wszystko będzie się opłacać. Te nowe pomysły dzisiaj mają rację bytu. No i dziesiątka monet. Dzięki temu będziecie bogatsi. I nie tylko mówię tutaj o finansową stronę tego przedsięwzięcia, ale również to podwyższy waszą wartość, samoocenę. No i docenicie przede wszystkim siebie i inni też was docenią. Także tutaj taki właśnie dzień światowy mi się pokazał dla was. Życzę wam udanego czwartku i do usłyszenia już jutro. Pa, pa!